Zobaczcie, bo dochodzimy już do rozwiązania, czyli tych zaleceń. To, co ty powiedziałeś, jest kluczowe. I mhm. to jest, są te pacjentki, bo trzeba przyznać, że najczęściej ta sytuacja dotyczy kobiet. Zaczynają dietę niskowęglowodanową, czyli pierwszy punkt, za, za, pierwsze zalecenie, które wam tutaj dajemy, ale w odpowiednim przygotowaniu, czyli kilka tygodni na początku uzupełniamy magnez, jeżeli mamy niski potas, to uzupełniamy, bo wiemy, że pierwsze tygodnie będą moczopędne i te pacjentki mówią, wow, nie wierzę, zaczęłam pić więcej niż zwykle, a nagle widzę kostki, czyli nigdy nie miałam tak e, szczupłych nóg. I teraz dlaczego? Ano dlatego, że połączenie diety niskowęglowodanowej z dobrym przygotowaniem, z odpowiednią suplementacją potasu, sodu, magnezu powoduje, że obniża się insulina i wchodzi organizm w tryb moczopędny. Ale dlatego powtarzam jeszcze raz, musicie dokładnie dobrze uzupełniać elektrolity, bo te pierwsze sześć tygodni, jeżeli tego nie zrobicie, to też wam zblokuje dobrą pracę nerek i możecie nie stracić tej wody, którą bez problemu powinniście stracić w pierwszych tygodniach.